Że wybraliście to miejsce, żeby dzisiaj wieczorem spędzić razem z nami. I jak widzicie, słowa są na ekranie. Będziemy śpiewali różne piosenki i chcielibyśmy zachęcić Was do tego, żebyście śpiewali z nami. My jesteśmy chrześcijańskim zespołem i śpiewamy chrześcijańskie piosenki. I właśnie dzisiaj przyjechaliśmy tutaj po to, żeby się podzielić z Wami i opowiedzieć Wam o kimś, kto jest dla nas najważniejszy, o Panu Bogu. I właśnie dla Niego są te wszystkie piosenki. Także zachęcam Was do tego, abyście słuchali, a jak chcecie, to dołączcie się z nami i śpiewajcie razem z nami.